Cześć, w tym filmie przybliżę Wam sylwetkę modelu Eclipse Cross. To jest hybryda typu plug-in, także sprawdzę, jak szybko się ładuje i ile realnie może przejechać na prądzie. Mamy tutaj też napęd na cztery koła, który sprawdzę dla Was na specjalnych rolkach. Zapraszam. Zacznijmy od wyglądu, bo odmiana hybrydowa zyskała więcej stylu niż dotychczasowy w stu procentach spalinowy odpowiednik. Mamy tutaj przeprojektowany przód oraz tył, który sprawia, że już można na niego dłużej spoglądać. Ten, który znany był dotychczas, delikatnie mówiąc, bardzo mi się nie podobał, a teraz jest...
Niewiele lepiej.
Ale.
Ale lepiej.
Osoby, które chciały kupić odmianę z silnikiem jeden pięć, ale czekają, aż ten lifting obejmie wersję spalinową, muszę niestety zmartwić, bo za niedługo model Eclipse Cross będzie oferowany tylko jako hybryda typu plug-in. We wnętrzu również delikatne zmiany. Mamy tutaj inny ekran do obsługi multimediów, zmieniony układ przycisków oraz nowy panel obsługi klimatyzacji. Całe szczęście w stu procentach fizyczny. Multimedia działają sprawnie i obsługują Android Auto i Apple CarPlay. Przed oczami kierowcy nadal znajdują się analogowe zegary, a za nimi staromodny wyświetlacz przezierny head-up. W tym aucie zostało sporo rozwiązań, których Mitsubishi od lat nie zmienia. Trzeba zaznaczyć, że bagażnik hybrydowego Eclipse Crossa jest mniejszy o niecałe dwadzieścia litrów od wersji bez wspomagania elektrycznego i jego pojemność wynosi trzysta pięćdziesiąt dziewięć litrów. Pod maską znajduje się wolno ssący silnik o pojemności dwóch i czterech dziesiątych litra i mocy dziewięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych. W połączeniu z silnikami elektrycznymi łączna moc całego układu to sto osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych. Zainstalowana bateria trakcyjna o pojemności niespełna czternastu kilowatogodzin w teorii może dać możliwość pokonania do pięćdziesięciu pięciu kilometrów według norm W L T P. Zaraz sprawdzę, jak to wygląda w praktyce, ale najpierw czeka mnie ładowanie. Duży plus za dwa gniazda. Ładując w domu, wolniej napełnimy pustą baterię w około sześć godzin, natomiast korzystając z szybkiej ładowarki może to wynieść nawet trzydzieści minut. Kiedy podłączyłem samochód z zasięgiem szesnastu kilometrów, to po kwadransie miałem już możliwość przejechania na prądzie czterdziestu czterech kilometrów. Mimo że bateria nie była w stu procentach pełna, samochód nie pozwalał na dalsze ładowanie. Jadąc spokojnie bez używania klimatyzacji na samym prądzie udało mi się przejechać niecałe czterdzieści kilometrów. Kiedy mamy pustą baterię i będziemy spokojnie jeździć po mieście, to w trybie bezemisyjnym pokonamy średnio od trzydziestu do czterdziestu procent dystansu, a zużycie energii i benzyny będzie przedstawiać się następująco. Kierowca podczas jazdy może korzystać z pięciostopniowego trybu rekuperacji.
Przejdźmy teraz do testu napędu. System S A W C w teorii ma inteligentnie sterować momentem obrotowym oraz tak przyhamowywać koła, aby zapewnić kierowcy jak najlepszą trakcję. Kiedy rolki symulujące brak przyczepności znalazły się pod tylną osią, samochód bez problemu ruszył, przekazując moment na oś przednią. Sytuacja była powtarzalna podczas wyboru różnych trybów jazdy. Bez problemu napęd poradził sobie również z sytuacją, kiedy prawe koła samochodu znajdowały się na rolkach. W momencie, kiedy tylne lewe koło oraz przednie prawe były pozbawione przyczepności, samochód również bez większych kłopotów, bez względu na tryb jazdy, przekazywał moment tam, gdzie koła miały większą przyczepność. Krytycznym momentem była sytuacja, kiedy tylko jedno koło nie było na rolkach, bez względu czy przyczepność była na przedniej bądź tylnej osi. Bez względu na tryb jazdy oraz asystę kontroli trakcji, samochód nie mógł sobie poradzić z tą sytuacją. Mimo tego próby na rolkach oceniam bardzo pozytywnie, w przeciwieństwie do cennika, który otwiera kwota stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. W stu procentach spalinowego Eclipse Crossa możemy póki co dostać za niecałe sto tysięcy złotych, także różnica jest dość duża, a niebawem klient zainteresowany tym modelem będzie miał do wyboru jedynie hybrydę typu plug-in. Osobiście, jeśli szukałbym suwa z takim napędem, wybrałbym Outlandera, którego aktualnie po rabatach można kupić już za nieco ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i do zobaczenia w kolejnych filmach.